Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj będzie troszkę taki film w chaosie, co możesz widzieć teraz z tyłu mnie, bo jest tam chaos po prostu za mną na oceanie. Wali piorunami, błyskawicami, uderzeniami co chwilę. Właśnie dlatego, ponieważ dzisiaj przygotowałem dla Ciebie film o tym, co zrobić, kiedy zdarza się w Twoim życiu jakiś chaos. A chaosem tym właśnie jest powrót do Polski z zagranicy, czyli powrót z emigracji, ewentualnie powrót z jednego kraju do drugiego, być może w którym mieszkasz. I chciałbym dzisiaj podzielić się z Tobą moimi przemyśleniami właśnie na ten temat, więc jeśli interesuje Cię to, zaczynajmy! Pomysł właśnie, żeby nagrać taki film, w którym ten temat omówię, w którym o tym temacie będziemy mogli sobie troszkę podyskutować i później w komentarzach też pod filmem, bo liczę bardzo na to właśnie, że również Ty się wypowiesz właśnie na temat Twojej sytuacji. Ja będę odpowiadał na te komentarze, także możemy sobie tam podyskutować. Pomysł ten narodził się w momencie, w którym, <laughs> no to już było jakiś rok temu, w którym zaczęło coraz więcej osób zgłaszać się, właśnie osób, które są uczestnikami wyzwania 90 dni, zgłaszać się do mnie ze sprawą taką, że chcą wrócić do Polski. I bardzo wiele osób, które zapisują się właśnie do wyzwania albo zapisują się do Akademii Biznesu i właśnie chcą wystartować ze swoją firmą, są obecnie w sytuacji, że mieszkają już od jakiegoś czasu za granicą i chciałyby wrócić wreszcie z powrotem do kraju. Dlaczego tak się dzieje? No przeważnie ludzie, z tego co ja znam z tych historii, bo dzisiaj chcę opowiedzieć Ci przede wszystkim moje przemyślenia i informacje oparte o tym, co ja słyszałem od ludzi. Czyli nie będą to jakieś wyniki statystyk z różnych gazet, bo to jest wszystko, no, co cię obchodzi statystyka. Ty jesteś sam czy sama sobą, masz swoje życie i nie obchodzi cię, że tam 99% osób będzie myślało inaczej. Więc być może któraś z tych historii, które dzisiaj będę tutaj przedstawiał i się na nie powoływał, jest bliska właśnie twojej i może pomóc ci w podjęciu jakiejś decyzji, czy w zaplanowaniu właśnie tego, co po kolei będziesz robić. Bardzo wiele osób właśnie, z którymi ja miałem przyjemność rozmawiać, zaszczyt rozmawiać, bo to są naprawdę wspaniali ludzie, ci, którzy dołączają do naszej drużyny Wyzwania 90 dni. Bardzo wiele z tych osób podawało tutaj, wiesz, jako powód to, że tęsknią za krajem, że czują się samotni, Na przykład. No bo ludzie często wyjeżdżają gdzieś za granicę i wydaje im się, że tam zbudują sobie na nowo przyjaźnie, zbudują sobie na nowo jakiś krąg swoich przyjaciół, znajdą miłość swojego życia. I później niestety następuje zaskoczenie w momencie, w którym no, okazuje się, że nie jest tak łatwo, że mieszkają już parę lat, a dalej jakby właśnie czują się samotni, bo ich przyjaciele, ich rodzina zostali tutaj w kraju, czy tam w kraju, bo ja też <laughs> jestem za granicą. I mogę ci też powiedzieć to ze swojego punktu widzenia. O tyle, o ile mi udało się na przykład zaplanować ten mój pobyt za granicą bardzo dobrze, bo ja mam stały kontakt na przykład ze swoją rodziną, ze swoimi rodzicami, z bratem. Przynajmniej raz w tygodniu rozmawiamy na Skype'ie przez godzinę, dwie. Czasem nam się to przedłuży do 4. Raz w roku przynajmniej się widzimy te 2, 3, 4 tygodnie, kiedy ja przylatuję do Polski. Moi rodzice też tutaj już byli i mam nadzieję, że też będą się tutaj częściej pojawiać w Tajlandii. Więc jakby temat z rodziną w moim przypadku jest całkowicie załatwiony, bo no, mamy w zasadzie <laughs> więcej kontaktu i lepszej jakości kontakt teraz ze sobą niż kiedy ja mieszkałem w Polsce, kiedy wszyscy byli zagonieni. Odwiedzałem ich raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, ale to przyjeżdżałem, coś tam, tata gdzieś pracował, mama coś tam robiła, goniła, no nie mieliśmy nawet czasu porozmawiać i jakoś nie doceniało się właśnie tej swojej obecności, tego, że bylibyśmy razem, nie? Natomiast teraz bardzo to doceniamy i dla mnie naprawdę moment, kiedy ja raz na tydzień właśnie, wiem przeważnie to jest sobota albo niedziela, i wyczekuję po prostu tego momentu, kiedy będę mógł porozmawiać z moimi rodzicami i nacieszyć się tym, co ja zrobiłem w tym tygodniu, usłyszeć, co słychać u nich, coś się doradzić, podyskutować. Więc dla mnie to jest bardzo wartościowy temat i zdaję sobie sprawę z tego, jak ludziom czasem tego może brakować, kiedy nie mają właśnie takiego czegoś, kiedy nie dograli sobie dobrze tych spraw, albo nie mają możliwości, żeby je dograć. Inna sprawa to mogą być przyjaciele. No do mnie tutaj przyjaciele bardzo często przyjeżdżają, więc mam kontakt, no też można by powiedzieć porównywalny z tym, co było w Polsce, tylko w Polsce kogoś widziałem 10 razy w roku, na przykład po 2 godziny. Tu mam szansę, jak ktoś przyjedzie do mnie na kilka dni, no to widzieć go przez cały tydzień codziennie, <laughs> przez 24 godziny prawie, nie? Oczywiście w łóżku razem nie śpimy, to nie o to chodzi, <laughs> ale mamy szansę się po prostu tutaj spędzić tego czasu ze sobą, no, dużo lepszej jakości. Natomiast wiele osób właśnie podaje, że samotność jest tym powodem. Wiele osób podaje jako powód, no, troszkę niespełnienie oczekiwań, które mieli. Bo wiele na przykład znam osób właśnie z wyzwania, które wyjechały powiedzmy do Norwegii czy Szwecji, gdzie zarobki są no gigantycznie wysokie. Dla kogoś, kto w Polsce zarabiał w tamtym czasie 1500-2000 złotych na przykład 10 lat temu, jak wyjeżdżał i nagle za pracę nawet taką samą albo prostszą mógł tam dostać właśnie w krajach skandynawskich 15 tysięcy czy 20 tysięcy złotych, no to ludzie się spodziewali, że kurczę, co ja zrobię z tymi pieniędzmi? Pojadę tam na rok i później w Polsce będę za to żył 10 lat, nie?
Rzeczywistość okazała się inna. Po pierwsze, no okazało się, że tam są koszty dużo wyższe, że jak się to wszystko doda, poskłada, o podatkach już nie mówiąc, nawet nie będę wspominał o tym temacie, bo się nie chcę denerwować dzisiaj. Natomiast, <laughs> że koszty są wyższe i summa summarum nie są w stanie odłożyć albo odkładają jakieś bardzo małe pieniądze. No nie takie zupełnie, jakich oczekiwali. Inna sprawa może być taka, że wyjechali na rok i to bardzo dużo osób właśnie znam takich, które no planowały wyjechać właśnie na rok, coś sobie dorobić, albo nawet na kilka miesięcy, a siedzą już tam 10 lat, zamknięte po prostu w tym samym jakimś małym miasteczku, w tym samym mieszkaniu, gdzie nie mają za bardzo przyjaciół, nie mają za bardzo znajomych, nie za bardzo odkładają jakieś pieniądze, zarabiają jakieś pieniądze, no i w sumie nie są zadowoleni ze swojego życia. Ja często pytam, właśnie kiedy ktoś taki przychodzi do mnie, często go pytam, słuchaj, jeśli teraz miałbyś wybrać kraj, w którym chcesz mieszkać, co by to było? I bardzo rzadko oni wymieniają ten kraj, no bo większość z nas, z Polaków wyjechała, no Anglia, Irlandia, Szwecja, Norwegia, ewentualnie Niemcy, nie? No tam jest najwięcej tej imigracji w ostatnich 10-15 latach. I są to kraje, oprócz Niemiec powiedzmy, które mają pogodę podobną do Polski, no to są to kraje, które mają gorszą pogodę niż Polska, która sama tej pogody dobrej nie ma. Czyli na przykład jak słyszałem od dziewczyn, w Norwegii czasem może być pół roku, że nie widać słońca. W Anglii podobnie, nie? Że jest ponuro, szaro i tak dalej. No i oni mówią, kurczę, my Krzysiek tak jak ty, no chcielibyśmy sobie mieszkać, tego się spodziewaliśmy, że gdzieś pojedziemy, gdzie jest ciepło, nie lubimy zimna, nie lubimy tych rzeczy, a mimo wszystko 10 lat siedzimy tam cały czas i nie widzieliśmy słońca od dawna, nie? Więc to jest dla nich powód też, że no nie jest to kraj, w którym by chcieli mieszkać. W zasadzie jak zadaję pytanie, to czemu tam siedzisz 10 lat? Nie potrafią mi często odpowiedzieć na to pytanie. Po prostu siedzą, bo siedzą, bo się zasiedzieli, nie? Tak czasem się człowiek zasiedzi w jakiejś pracy, w jakimś związku, w jakiejś sytuacji życiowej, która jest beznadziejna dla niego, no ale po prostu jest, jakaś jest, nie? Więc się żyje z dnia na dzień, za bardzo nie rozmyślając na ten temat. No i ja wtedy przeważnie od razu sugeruję, jeśli ktoś jest w takiej sytuacji i okej, nie trzymacie coś tam za bardzo, bo nie wiem, bo nie masz męża Norwega i trójki dzieci z nim i tak dalej. A nawet jak masz, to też można znaleźć wyjście z tej sytuacji, wziąć Norwega ze sobą, nie? <laughs> Czy jakoś inaczej to rozwiązać. Natomiast mówię od razu, słuchaj, pojedź sobie gdzieś na wakacje do kraju, który ci się podoba. Bo się może okazać, że pojedziesz i w pierwszy dzień stwierdzisz w ogóle, że tam od razu rzucasz wszystko i wyjeżdżasz, nie? Ja tak miałem. Właśnie moja przeprowadzka do Tajlandii to 3 dni zajęła mi. No, w pierwszy dzień ja już wiedziałem, że tu się przeprowadzę, ale finalną decyzję podjąłem po 3 dniach. 3 dni wystarczyły mi tutaj, żebym wiedział, że to jest moje miejsce na ziemi. Słuchajcie, jestem już tutaj prawie 6 lat. Najlepsza decyzja mojego życia. No i właśnie Często ludzie z takich decyzji podejmują. Myślę, że część z was właśnie w tych powodach już odnajdzie dla siebie, odnajdzie coś dla siebie, nie? Gdzie wy też macie tego typu odczucia. No i chcesz wrócić do Polski. Część osób, które znam, którym pomagam, za swój cel obrały sobie Polskę, że chcą wrócić z powrotem do Polski, zacząć tu robić biznes, wrócić do swojej rodziny, wrócić do swoich przyjaciół. Stwierdzają, że jednak Polska była lepsza. Nie patrząc zupełnie, słuchajcie, bo nie chcę, żeby tutaj pod tym filmem były jakieś dyskusje polityczne, bo <laughs> to jest temat no, beznadziejny. Natomiast stwierdzają, że chcą się albo do Polski wybrać, albo chcą się wybrać do jakiegoś innego kraju. Na przykład ktoś mieszka w Norwegii, ale chciałby w Hiszpanii zamieszkać, bo w Hiszpanii są palmy, jest ciepło, jest dobra pogoda, nie? A teraz jest Hiszpania wyjątkowo tania. Wprawdzie bezrobocie tam jest ponoć na 20% poziomie, natomiast ponoć jest bardzo tania, teraz staniała właśnie z powodu słabej sytuacji gospodarczej. No i pojawia się wtedy w tym momencie wizja chaosu. Wizja chaosu. Chaosu, który teraz dzieje się nade mną, nad niebem, znaczy nade mną na niebie i mam wielką nadzieję, że nie strzeli we mnie piorun, bo ostatnio już dookoła mojego domu widziałem dwa pioruny. Jeden na oceanie zaraz na dole, jeden w willi obok. Więc mam nadzieję, że dokończę nagrywać ten film bez <laughs> przypieczonej połowy ciała na przykład. Natomiast właśnie pojawia się przed nimi wizja chaosu, bo im dłużej ktoś siedział za tą granicą, bo jak ktoś jest miesiąc, no to łatwo, to tak z wakacji wraca na przykład do domu albo przeprowadza się w inne miejsce. Natomiast jeśli ktoś z was siedział tam na przykład 5, 10 lat, 20 niektórzy lat i nagle przychodzi przeprowadzka, to jest tak jak no, podjęcie naprawdę bardzo dużej decyzji w swoim życiu i chaos, który nagle rozwala na kawałki wszystko tak naprawdę w twoim życiu. No bo miejsce, gdzie mieszkasz, decyduje o tym, jak wygląda całe twoje życie. Nie możesz na przykład szukać sobie pracy, budować rodziny, budować domu w miejscu, w kraju, którego nienawidzisz. Bo to nie będzie miało sensu. Nieważne, co wtedy nie zrobisz, to dalej tego kraju nie zmienisz. Więc ja zawsze powtarzam komuś, kto chce zaprojektować i zaplanować swoje życie, że pierwszą decyzją twoją powinno być to, jaki kraj wybierzesz sobie. Bo w tym kraju zaczynasz budować swoje przyjaźnie, swój krąg znajomych, zaczynasz budować związki, rodzinę, swój dom, swoją firmę, karierę zawodową, jeśli na przykład nie chcesz biznesu otwierać, czy jakieś inne rzeczy, kupujesz tam samochód, bierzesz kredyty, tam po prostu żyjesz, jesteś związany z tym miejscem. Więc jeśli podejmiesz błędną decyzję, to cokolwiek zbudujesz na tym słomianym fundamencie i tak się będzie musiało rozpaść. No chyba, że do końca życia po prostu nieszczęśliwie będziesz żyć w kraju, którego nie cierpisz, nie? Albo nie lubisz. I zazdrościć tym, którzy żyją w tych fajnych krajach, nie?
Więc musisz tą decyzję podjąć świadomie i musisz sobie ją dobrze przemyśleć. Dobrze przemyśleć po prostu, żeby no, nie podjąć błędu. Ja często tutaj podaję różne strategie, różne metody, zwłaszcza w wyzwaniu są na przykład 90 dni właśnie podane metody, jak taki kraj wybrać. Najskuteczniejsza z nich metoda eliminacji. Metoda eliminacji, która jest już w dziewiątym dniu właśnie wyzwania 90 dni, a polega ona na tym, że bierzesz sobie po prostu mapę świata. Bierzesz sobie mapę świata, wybierasz sobie kraje, do których nigdy w życiu nie chcesz pojechać, nie chcesz mieszkać. Czyli skreślasz tam na przykład Somalia, Rosja, Afganistan, jakieś inne jeszcze i zaczynasz skreślać na mapie po prostu. Skreślasz wszystko, gdzie nie lubisz. Na przykład tak jak ja, jakbyś nie lubiał śniegu, no to możesz odkreślić w ogóle cały pas krajów północnych. Czyli od Chin, Rosji, Japonii, poprzez Amerykę Północną, część Ameryki Północnej, Kanadę, Europę całą północną i tak dalej. To można od razu odpalić. Na przykład Afryka też może, no to całą Afrykę. I później na końcu zobaczysz, że po tej metodzie eliminacji wcale tak dużo tych krajów nie zostanie, bo później możesz zacząć na przykład czytać o tych krajach, możesz zacząć się nimi interesować i patrzeć na przykład, o, to jest kraj na przykład 100% muzułmański, a powiedzmy, że ja nie jestem szczególnym fanem, no to nie będę tam chciał jechać, nie? No to skreślasz. To jest kraj, w którym, nie wiem, gwałcą i mordują, jest niebezpiecznie, Afryka Południowa na przykład, RPA. Fajny kraj, tylko jest niesamowicie niebezpiecznie. Wszystkich ludzi, których poznałem z RPA, mówią, że po prostu uciekać musieli stamtąd, bo na ulicach najpierw ci poderżą gardło, a później sprawdzą, czy masz portfel przy sobie. Więc możesz takie kraje na przykład poskreślać i zobaczysz na końcu, że zostanie ci dosłownie kilka krajów do wyboru. I wtedy decyzję jest podjąć łatwiej, bo można pojechać sobie na wakacje na przykład tu, pojechać tu, pojechać tu i później stwierdzić, gdzie mi się najbardziej podoba. Bo ułożysz sobie życie w każdym miejscu na ziemi. W każdym kraju da się żyć. Ludzie potrafią pojechać do Afryki gdzieś, potrafią żyć w dżungli, nawet tu w Tajlandii niektórzy żyją, nie? Znaleźć sobie swoje miejsce. Każdy lubi co innego. Jeden lubi góry, jeden lubi ocean, jeden lubi ciepło, jeden lubi zimno, nie? Więc znajdź sobie miejsce, które jest dobre dla ciebie. Nie dobre, bo koledzy tam modnie jest jechać, czy jakieś inne rzeczy, tylko miejsce, które jest dobre dla ciebie. Więc to powinna być pierwsza rzecz w ogóle, żeby podjąć dobrą decyzję, żeby nie błąkać się po tym świecie, ciągle zaczynając od początku, tylko móc zacząć budować już swoją przyszłość, nie? W danym miejscu. Druga rzecz powinna być taka, że kiedy wybierzesz to miejsce i okej, okaże się to Polska, że chcesz wrócić do Polski, to zacząć planować po kolei wszystkie rzeczy, które sobie tam ułożysz. To będzie dużo łatwiejsze wtedy dla ciebie. Jeśli będziesz mógł sobie, czy mogła zaplanować, a często da się to zrobić. Nie zawsze jest to możliwe, często da się to zrobić. Zaplanować sobie, gdzie będziesz mieszkać, zaplanować sobie, ile cię to będzie kosztować, zaplanować sobie, w jaki sposób będziesz zarabiać pieniądze, jak możesz zarabiać te pieniądze, czy założysz swój biznes, czy będziesz szukać pracy. I znowu, jeśli szukać pracy, to nie szukać jej na zasadzie, kurde, gdzie mi najlepiej zapłacą, tylko, albo gdzie dostanę w ogóle pracę, albo gdzie kolega ma pracę i mi załatwi, bo to jest bez sensu myślenie. Jeśli chcesz być pracownikiem, czyli nie chcesz być przedsiębiorcą, to stań się pracownikiem w takiej firmie, w której masz szansę zrobić karierę.
W której masz szansę naprawdę rozwinąć się i naprawdę kiedyś zbudować jakiś swój majątek, a nie będziesz po prostu przez 40 lat pracować za, wiesz, za minimalną pensję, nie? Jest wiele zawodów, w których no ciężko jest awansować. Ciężko jest awansować i okej, można tam pracować jakoś tymczasowo, albo jak ktoś lubi, nie? No ale na całe życie wtedy to ciężko ci będzie zbudować majątek jakiś właśnie w oparciu o to, nie? Więc na przykład kierowca, nie? Jak będziesz kierowcą taksówki, no to ciężko, żebyś awansował na starszego kierowcę taksówki, a później na, wiesz, dowodzącego kierowcami taksówek, nie? No to nie jest raczej przyszłościowy zawód taki. Okej, wiele ludzi to lubi i ja też bardzo lubię taksówkarzy, więc dla wielu osób to jest dobry zawód. Natomiast jeśli chcesz rozwijać swoją karierę, jeśli masz większe ambicje i chciałbyś piąć się po prostu po szczeblach swojej kariery, no to znajdź tam, gdzie możesz się rozwijać. Nawet zaczynając czasem z niższą pensją, ale żeby było to, coś jest przyszłościowe. I jeszcze ważniejsza rzecz, żeby to było coś, co jest twoją pasją, co ciebie cieszy, co ci się podoba. Żeby to nie była praca, do której musisz chodzić. Ja uważam, że największymi przegranymi życia są ludzie, którzy czekają na piątek. Którzy tak nienawidzą całego tygodnia, 5 dni z 7, nie wiem, ile to jest procent mniej więcej, ale jakieś 2/3 przynajmniej, nie? 2/3 po prostu, tak? 2/3 coś takiego swojego życia po prostu nienawidzą każdego dnia. Wstają rano i o Jezu, iść do tej roboty, o Jezu, poniedziałek, o Jezu. Uważam, że tacy ludzie są naprawdę głównymi przegranymi w ogóle życia, bo oni spędzają 2/3 swojego życia w miejscu, którego nienawidzą, z ludźmi, których nienawidzą, bez sensu. Jeśli teraz masz taką sytuację, no to musisz się z tego wyrwać jak najszybciej. Ale przede wszystkim nie buduj sobie na przyszłość tego typu sytuacji, nie? Nie rób czegoś tylko dlatego, że tam płacą dobrze lub tylko dlatego, że udało ci się tam znaleźć pracę. Znajdź to, co chcesz robić, to, w czym chcesz być dobry, to, w czym chcesz, że będziesz pracować normalnie, ale wracać z pracy i w domu siadać i się interesować tym tematem, bo naturalnie to jest twój temat. Interesujesz się samochodami, znajdź pracę w firmie motoryzacyjnej. Na początku możesz sprzątać, zamiatać podłogi. Ale wiesz, dostrzegą później twój potencjał, zaczniesz może jakoś awansować, narobisz sobie znajomości i zaczniesz iść do góry. Ale będziesz pracować przy samochodach, coś, co ciebie interesuje. Cieszy cię na przykład, nie wiem, szycie maszyny do szycia czy coś takiego. Jak jesteś kobietą, zostań szwaczką, później możesz zostać, wiesz, piąć się później do góry w tej karierze. Znajdź sobie coś po prostu, co lubisz robić, nie? Znajdź sobie coś, co jest dla ciebie interesujące i co robiłbyś czy robiłabyś i tak, nawet nie pracując, to ciebie interesuje na co dzień. A jak nie masz takich rzeczy, to znaczy, że trzeba wprowadzić poważne zmiany w twoim życiu. To znaczy, że po prostu żyjesz z dnia na dzień, tylko że jesteś już tak zmęczony po pracy, której nie lubisz, że nie masz siły już w ogóle zająć się własnym życiem. Że w momencie, kiedy już odrobiłeś pańszczyznę dla kogoś innego w tej pracy, żeby ci zapłacił pieniądze, nie masz momentu, nawet chwili czasu, żeby nacieszyć się swoim własnym życiem, żeby mieć swoje własne pasje, żeby mieć swój własny świat, który będziesz mógł kreować, w którym będziesz mógł się interesować, zajmować, nie?
Więc to jest bardzo ważna rzecz, żeby właśnie znaleźć sobie odpowiedni zawód, nie? To samo z miejscem zamieszkania, słuchajcie. Ja uważam, że nie zawsze, czasem ludzie biorą na przykład kredyty na duży dom, wiążą się na 30 lat. Nie zawsze to jest najlepsza opcja. Czasem opłaca się dużo bardziej wynajem. Opłaca się dużo bardziej wynajem na przykład niż kupowanie czegoś na własność. I można mieszkać sobie nawet kilka lat w jakimś miejscu. Tak, ja na przykład tutaj wynajmuję, ten dom kosztuje 8 milionów złotych. Więcej nawet, chyba 8,5. 8,5 miliona. Ja go mogę wynająć teraz razem ze wszystkimi kosztami za 30 tysięcy złotych. Ze wszystkimi kosztami. 11 osób, nie nazwę służby, bo nie lubię tak nazywać, ale obsługi tego domu powiedzmy, nie? Które tutaj się zajmują w sumie tym domem. Więc tyle płacę i nie opłacałoby mi się go kupić teraz, bo po prostu no, z finansowego punktu widzenia, no 30 lat mogę sobie go wynajmować za kwotę kupna, a nie jestem człowiekiem, który musi coś mieć i na własność posiadać, więc też się zastanów, żeby właśnie nie zawsze trzeba kupować coś, bardziej się czasem opłaca wynająć, zwłaszcza jak musisz wziąć duży kredyt w banku, gdzie przez te 30 lat spłacisz drugie tyle odsetek, to już w ogóle ci się to wtedy nie opłaca, nie? Więc też znajdź sobie jakieś miejsce, żeby tam zostać. Kolejna rzecz, równie ważna, to są sprawy formalne. Załatw sobie dobrze wszystkie sprawy formalne. Na przykład jak przeprowadzasz się z jakiegoś kraju do Polski i tam udało ci się jakieś pieniążki zarobić, oszczędzić i przywozisz je do Polski, załatw sobie wszystkie tam rzeczy, żebyś nie musiał podatku zapłacić dodatkowego w Polsce, nie? Wyjeżdżasz do innego kraju, dowiedz się, jakie są możliwości. Być może uda ci się znaleźć bardzo fajne możliwości, wiesz, podatkowe, formalne, wizę czy tego typu sprawy. Czasem tego typu sprawy trzeba przygotowywać kilka miesięcy wcześniej, dlatego im szybciej się zaczniesz tym zajmować, będzie ci tym łatwiej później, tym łatwiej później wszystko przejdzie. Zacznij się interesować. Jest internet, są telefony, można dzwonić, można dyskutować z ludźmi. Nie bardzo polecam czytać różne fora i tego typu rzeczy, gdzie ludzie piszą przeważnie o swoich sytuacjach ekstremalnych i problemach, a rzadko o tym, co przeważnie się dzieje, nie? Więc nie polecam tam patrzeć, bo tam tylko samo narzekanie i katastrofa się dzieje. Ale bardzo ci polecam właśnie zacząć czytać, zacząć się interesować tematem, bo wtedy można sobie to naprawdę dobrze ułożyć. Ja jak sobie ułożyłem, jestem tu w Tajlandii, mieszkam tutaj, moja firma 8 lat nie musi płacić żadnych podatków. Super! ZUS-u nie mam, pracownicy moi nie mają ZUS-u. Super! Mam wizę 2 lata do przodu teraz zrobioną, następnym razem za 2 lata pójdę do urzędu. Super! Można to ułożyć, da się to zrobić. I w wielu krajach da się znaleźć różne fajne możliwości. O tej możliwości, że ja mam 8 lat bez płacenia podatków, praktycznie nikt mieszkając w Tajlandii tu nawet nie wie. Ludzie, co tu 20 lat siedzą, nie wiedzą. A wystarczy wejść w internet i poszukać. I jest możliwość. I parę miesięcy mojej pracy, załatwiania i dostałem tego, coś takiego, nie? Więc zacznij się interesować po prostu też w swoim życiu Tego typu detalami, tego typu szczegółami po prostu miejsca, gdzie chcesz pojechać, bo będzie ci dużo łatwiej, bo jak już tam pojedziesz na przykład, sprawdzić to miejsce na początku, to już możesz wstąpić do urzędu, zobaczyć, jak tam urzędnicy cię traktują, jaka jest kultura w tym kraju urzędowa. W Polsce niestety jest dosyć niska. W urzędach się przychodzi jako petent. Nie urzędnik jest dla ciebie, tylko ty jesteś dla urzędnika, nie? Więc tak jak widzisz, dużo lepiej być wcześniej przygotowanym i zaplanować sobie pewne rzeczy w życiu. Ludziom się wydaje, że właśnie tego typu to, co powiedziałem wcześniej z tą metodą eliminacji, nie? Że przygotowanie się w ten sposób, patrzenie na świat nie na zasadzie, że jadę po prostu przed siebie, wsiąść do pociągu byle jakiego i tak dalej, tylko że zaczynam planować po prostu i szukać z tych wszystkich krajów, bo ich tak dużo nie ma, no jest ich tam sto kilkadziesiąt krajów na ziemi. Więc można po odkreśleniu ich wcale ich tak dużo nie ma, jest to skończona liczba. Sławek Muturi na przykład, jeden właśnie z milionerów mieszkających w Polsce, przez część swojego życia, a przez część podróżujący, zwiedził wszystkie kraje świata już, wszystkie jakie są na liście ONZ. Więc da się to też zrobić w życiu jednego człowieka, nie? Ja też kilkadziesiąt krajów już widziałem, są ludzie, podróżnicy, co potrafią to zrobić, nie? Więc patrz na to przede wszystkim jako pierwszą rzecz, że i tak w twoim życiu pojawi się chaos. Jeśli czujesz, że już jesteś na etapie podjęcia decyzji o przeprowadzce, to wiedz, że musisz się spodziewać chaosu, że będzie totalna rozpierdol, będziesz po prostu na walizkach, wszystkie twoje rzeczy będą w pudłach, czy w jakiś inny sposób, nagle wszystko trzeba będzie zacząć robić od nowa, szukać sklepu, gdzie kupujesz sobie na przykład jedzenie od nowa, szukać fryzjera, szukać pralni, czy jakichś tego typu nawet rzeczy. Więc przygotuj się na ten chaos, tak jak ja jestem przygotowany, że zaraz tutaj może strzelić we mnie piorun. Mam nadzieję, że nie, bo trochę kawałek dachu jest nade mną, więc miejmy nadzieję, że nie pójdzie <laughs> gdzieś tu bokiem po ścianie. Natomiast tak jak widzisz, chaos po prostu przychodzący z burzą, to tak samo taka burza troszkę nastąpi w twoim życiu i jak będziesz na to gotów czy gotowa, to nie będziesz później płakać, załamywać się, że nie wiesz, jak to zrobić, że się nie udało coś, tylko po prostu będziesz przygotowany. Okej, przygotowuję się, że kilka miesięcy najbliższych mojego życia będzie totalną, totalną rozsypką, nie? I nastawiam się na to, ale zacznij się też przygotowywać, zacznij stosować mądre metody. Uczymy ich na przykład w wyzwaniu 90 dni właśnie, jak sobie w takich sytuacjach radzić. Zacznij stosować albo tą metodę eliminacji, tak żeby się dobrze przygotować, że jak już wprowadzasz ten chaos, popatrzcie, chaos i tak będzie. Nieważne, gdzie się przeprowadzisz, czy do miasta obok, będzie mniejszy troszkę, nie? Ale do każdego kraju, każda przeprowadzka jest zawsze, ma w sobie bardzo duży element chaosu. I teraz jeśli ty zaczniesz się do tego wcześniej przygotowywać, czyli wybierzesz sobie świadomie ten kraj, nie po prostu, że tam teraz najlepiej się opłaca pracować, a za 2 lata będzie gdzie indziej, nie? Tylko wybierzesz ten kraj, bo kraj ci się podoba, bo ludzie tam są fajni dla ciebie.
Bo jest to piękne miejsce, jest to twój wymarzony raj. Wybierz sobie w ten sposób to miejsce. Nawet w Polsce, nie? Nie musisz koniecznie jechać do swojej miejscowości rodzinnej. Możesz sobie znaleźć w Polsce, jest tyle pięknych miejsc. Polska jest przepięknym krajem. Ja to dopiero zacząłem dostrzegać, jak wziąłem moją żonę, bo wcześniej to jakoś tak nie jeździłem turystycznie po Polsce za bardzo, głównie biznesowo. Ale zacząłem to dostrzegać, jak moją żonę kilka razy po prostu przywiozłem do Polski, jeszcze wtedy narzeczoną, i po prostu zacząłem jej pokazywać różne rzeczy. Pojechaliśmy w góry, pojechaliśmy w to miejsce, w tamto miejsce, nie? I zacząłem jej pokazywać rzeczy, których sam <laughs> kiedyś nie widziałem nawet. I pokazywać i stwierdziłem, kurczę, piękna jest ta Polska, nie? Więc dużo pięknych miejsc można w Polsce znaleźć, gdzie można mieszkać. Dziwię się, czemu ludzie tego nie robią, nie? <laughs> Czemu ludzie czasem pakują się gdzieś pod Warszawą po prostu, żeby pół życia spędzić w korkach. Tylko, bo co? Bo zarobisz tam 500 czy 1000 złotych więcej? Można te rzeczy też robić, wiesz, zdalnie. Jest wiele teraz możliwości pracy zdalnej czy prowadzenia firmy zdalnej, więc to jest rzecz, którą możesz sobie ogarnąć, nie? Ale mówię, jak już wprowadzasz chaos, to postaraj się już zbudować z tego chaosu coś dobrego. Postaraj się jak najlepiej samodzielnie wybrać po prostu miejsce, pracę, to jak twoje życie będzie później wyglądać, zaprojektować je, a nie znowu po prostu dawać wszystko jako dzieło przypadku, nie? Żeby to był przypadek. Bo zobaczysz, będzie ci dużo łatwiej i będziesz dużo szczęśliwszym człowiekiem. I zwiększą się też znacząco właśnie szanse tego, że podejmiesz dobre decyzje. Bo one będą nie tylko emocjonalne, ale będą też logicznie przemyślane przez ciebie i będą świadome. Więc tyle ci życzę, tyle dzisiaj się chciałem właśnie z tobą podzielić radami, które wpadły mi dzisiaj do głowy tutaj. Więc na dzisiaj ja już zaczynam uciekać, bo widzę, że ta burza już się coraz bardziej zbliża tutaj. Pioruny z różnych stron już walą, to znaczy, że jestem gdzieś pod nią, a ja tu mieszkam dosyć wysoko, 100 metrów jest i na szczycie góry jestem, więc jestem powiedzmy wystawiony <laughs> dosyć sporo na te pioruny. Więc żegnam się dzisiaj z tobą. Oczywiście zachęcam cię gorąco do subskrybowania naszego kanału, gdzie wrzucamy bardzo dużo wartościowych materiałów. Zachęcam cię do tego też, żeby wejść sobie na stronę www.wyzwanie90dni.pl i zarejestrować się tam po prostu. Masz tam za darmo 3 pierwsze dni programu. Możesz sobie je przeglądać, możesz sobie je przerobić, dostaniesz dziennik, żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda i zobaczysz, co w tych dniach już znajdziesz dla siebie interesującego, co znajdziesz już, co może gdzieś w przyszłości bardzo mocno zmienić twoje życie. Więc zachęcam cię do tego. No i oczywiście życzę ci dzisiaj tego, żebyś podjął czy podjęła jak najlepsze decyzje w swoim życiu. No, napisz o nich w komentarzu, jeśli masz jakieś przemyślenia, masz jakiś temat właśnie, o którym chcesz porozmawiać, napisz tutaj w komentarzu pod filmem. No a ja na dzisiaj ci życzę ostatniej tej rzeczy, czyli miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!